Witajcie w gminie Jonkowo. Gminie o historycznej nazwie, bogatej kulturze i niezwykłych walorach krajobrazowych. Gmina Jonkowo położona jest w centralnej części województwa warmińsko-mazurskiego na terenie powiatu olsztyńskiego. Tworzy ją 20 sołectw. Pierwsze ślady trwałego osadnictwa na tym obszarze pochodzą sprzed 9000 lat. Tuż po ustąpieniu lodowca przybyły tu z południa ludy, które stworzyły kulturę określaną mianem grzebykowo-dołkowej. W średniowieczu jonkowskie tereny stanowiły zachodnią część pruskiej wspólnoty plemiennej zwanej Galindią. Wraz z postępującą kolonizacją krzyżacką w Jonkowie wybudowano kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Wzniesiona w XIV wieku budowla wielokrotnie była przebudowywana i rozbudowywana. Obecnie nosi cechy stylów gotyckiego, barokowego i neogotyckiego. Burzliwe dzieje jonkowskich ziem są współcześnie rekonstruowane przez odtwórców grup historycznych. Data potyczki wojsk napoleońskich z oddziałami rosyjsko-pruskimi z 1807 roku wyznacza dziś tylko zabawę – Jonkowski piknik militarny, który jest świetną okazją do spotkania mieszkańców i turystów. Dzisiejsze Jonkowo tworzą nie tylko zabytki i miejsca historyczne. Jonkowo XXI wieku to dynamicznie rozwijająca się podolsztyńska miejscowość, bogaty ośrodek usługowy oraz miejsce dla szerokiej oferty inwestycyjnej. Znajdziecie tu także wiele obiektów o charakterze sportowo-rekreacyjnym, wypoczynkowym i kulturalno-rozrywkowym. Przemierzając Warmię gęsto usianymi szlakami turystycznymi, w każdej wiosce gminy Jonkowo zachwyci nas bogactwo sztuki sakralnej w postaci przydrożnych kapliczek i drewnianych krzyży. Stanowią one swoistego rodzaju perełki architektury i jeden z najbardziej charakterystycznych elementów krajobrazu kulturowego tej części Polski. Historia pozostawiła na jonkowskiej ziemi wiele pamiątek architektury. Szczególną uwagę przykuwa kościół pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty w Nowym Kawkowie. Jest to jedna z nielicznych świątyń na Warmii i Mazurach, która zachowała swój średniowieczny klimat. Kościół swą niezwykłość zawdzięcza także odkrytym malowidłom naściennym, przedstawiającym m.in. motyw płonącego miasta. Są to freski datowane na schyłek XV wieku.
Dawne zwyczaje, piękno i rękodzieło Warmii kultywują kolejne pokolenia miłośników tej ziemi. To właśnie w gminie Jonkowo każdy może poczuć radość obcowania z prawdziwą kulturą i przyrodą. To właśnie tu na wszystkich czekają nowe przygody, wyzwania i pozytywne emocje. Najstarsze ślady ludzkiego pobytu w pobliżu Starego Kawkowa pochodzą sprzed 2,5 tysiąca lat. Do dnia dzisiejszego, na południowy zachód od wsi, w dolinie rzeki Pasłęki, zachowały się resztki kurhanu z nasypem kamiennym należącego do przedstawicieli kultury łużyckiej. W XIX i na początku XX wieku w pobliskich Szatankach prężnie działała cegielnia dostarczająca budulca sąsiednim miejscowościom. Przyjęcie w 1525 roku przez wielkiego mistrza Albrechta Hohenzollerna luteranizmu oraz sekularyzacja zakonu krzyżackiego nie pozostały bez wpływu na sytuację sąsiednich ziem. Leżąca na zachodzie gminy miejscowość Gamerki i płynąca nieopodal Pasłęka stały się niemal świadkami kulturowych i religijnych podziałów. To tutaj przez kolejne kilka stuleci przebiegała granica Rzeczypospolitej i Prus Książęcych. W przeciwieństwie do wielu warmińskich gmin, Jonkowo nie posiada zbyt wielu jezior. Jednym z większych tego typu akwenów jest jezioro Szaustry, położone w zachodniej części gminy. Cicha, spokojna wieś zachęca miłośników wędkarstwa do spędzenia zarówno wolnych chwil, jak i całych urlopów. Sprzyja temu także bogata oferta noclegowa. Historia gminy Jonkowo to nie tylko architektura i sztuka, to także ludzie, którzy ją tworzyli. Wołowno. Kolejne ważne miejsce na mapie gminy. Przed tablicą upamiętniającą wizytę Mikołaja Kopernika zatrzymują się turyści, by choć przez moment zagłębić się w niezwykle ciekawe losy tych ziem. Po licznych konfliktach zakonu krzyżackiego z państwem polsko-litewskim w XV i XVI wieku wiele miejscowości zostało zniszczonych i ograbionych. Na pomoc mieszkańcom pospieszyła kapituła warmińska. Czynny udział w odbudowie miał wielki astronom Mikołaj Kopernik, który w latach 1517-1519 trzykrotnie odwiedził Wołowno. W tym miejscu wszystko się zaczęło. Stękiny. Pierwsza wieś lokowana na terenie dzisiejszej gminy Jonkowo. Założył ją biskup Herman z Pragi 19 marca 1343 roku na 30 łanach ziemi. Sołtysem wsi został Prus imieniem Santop. W XVI wieku miejscowość odwiedził Mikołaj Kopernik, który podobnie jak w pobliskim Wołownie dokonał ponownego zasiedlenia opuszczonych gospodarstw.
Giedajty. Nazwa miejscowości pochodzi najprawdopodobniej od imienia pierwszego sołtysa, Prusa Gedete, który otrzymał w 1346 roku od biskupa i kapituły 21 łanów. Dzisiejsza wieś w kształcie wielodrożnicy jest jedną z najprężniej rozwijających się miejscowości w gminie. Położona wzdłuż drogi wojewódzkiej nr 527 stanowi bardzo atrakcyjny punkt dla potencjalnych inwestorów. Doskonała lokalizacja to ogromny atut także dla leżących w pobliżu Warkał. Nieduża do niedawna miejscowość dziś jest trzecią pod względem wielkości wsią w gminie Jonkowo. Warkały zlokalizowane są w pobliżu łąk wilimsko-trojańskich, które stanowią niezwykle bogaty kompleks przyrodniczy gminy. Jest to miejsce występowania torfów wysokich i niskich, żółwia błotnego i żurawia. W granicach wsi znajduje się obszar Natura 2000. Wrzesina. To tu możemy odnaleźć wspaniałe dzieła dawnego rzemiosła, które kryje w swoich wnętrzach kościół pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. Z zapisków historycznych dowiadujemy się, że świątynię wykorzystano na cele szpitalne podczas wojen napoleońskich. Istnieją również przekazy mówiące o zamku, który miał tu powstać w czasach krzyżackich. Śladów zamku nigdy nie odnaleziono, ale w sąsiedztwie świątyni stoi za to okazały budynek domu parafialnego, wybudowany w stylu neogotyckim. Dzisiejsza Wrzesina to także jeden z trzech ośrodków edukacyjnych w gminie. Od lat w miejscowości funkcjonuje szkoła podstawowa z zapleczem sportowym w postaci boiska wielofunkcyjnego. Swą działalność prowadzi także jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej. Ostatnie lata w gminie Jonkowo wyznaczają inwestycje w infrastrukturę drogową i turystyczną. Modernizowane są drogi gminne, osiedlowe, powstają nowe ścieżki rowerowe i chodniki. Dzięki tym inwestycjom w ostatnim czasie wiele miejscowości otrzymało dostęp do transportu publicznego, umożliwiającego sprawną komunikację z pobliskim Olsztynem. Akt lokacyjny na prawie chełmińskim dla Montek został wystawiony 14 sierpnia 1352 roku we Fromborku. Pierwszym sołtysem wsi został Prus o imieniu Munten, stąd późniejsza nazwa miejscowości. W XVI wieku wieś została kilka razy odwiedzona przez Mikołaja Kopernika, który jako administrator dóbr kapituły warmińskiej dokonywał lokalizacji nowych gospodarstw.
Warmińskie chaty, kapliczki, ale także zabytki techniki, jak ten położony w Kajnach, stanowią nieodłączne elementy krajobrazu gminy Jonkowo. We wsi, nieopodal starorzecza Łyny, zlokalizowany jest tak zwany taran wodny, wybudowany w roku 1897. Ta XIX-wieczna pompa wodna do dnia dzisiejszego samoczynnie tłoczy wodę do stojącej na wzgórzu wieży ciśnień, zaopatrując miejscowe gospodarstwa w wodę. Wieś Gotki lokowano w XIV wieku na miejscu ważnego pruskiego ośrodka osadniczego zwanego terytorium Gudicus. Przywilej lokacyjny wystawiono w Ornecie, a pierwszym sołtysem został Prus Glande, który otrzymał 5 łanów ziemi. Od 1986 roku funkcjonuje na terenie gminy Jonkowo Teatr Węgajty. W swej działalności zajmuje się on nie tylko inscenizacją spektakli. Organizuje również warsztaty i seminaria naukowe poświęcone kulturze. Przy teatrze działa także schola, której działacze zajmują się badaniami nad średniowieczną muzyką i literaturą. Zawiła historia przeplata się z chwilami beztroski. Niezwykłe wydarzenia, architektura, a nade wszystko widoki to bez wątpienia raj dla oczu, będący dopełnieniem tego cennego warmińskiego dziedzictwa. Różnorodność krajobrazu, stworzonego przed milionami lat przez skandynawskie lodowce, wspaniałe, czyste powietrze, sosnowe i bukowe lasy, rezerwaty z bogactwem roślin i zwierzyny sprawiają, że jonkowska ziemia to idylla. Rezerwat Kamienna Góra, który stanowi jeden z obszarów Natura 2000, chowa w sobie także wiele tajemniczych zakamarków. Są to miejsca dla tych, którzy chcą poczuć klimat prastarej pruskiej puszczy. Ziemia jonkowska jest gościnna, otwarta dla wszystkich poszukujących miejsc z bogatą historią i kulturą. Każdy znajdzie tu coś ciekawego dla siebie, bo gmina Jonkowo to kraina ciekawa i zarazem niezwykle przyjazna. Jesteśmy dumni, że wybraliście właśnie to miejsce. Witajcie, rozgośćcie się, czujcie się jak u siebie w domu.